Jaroswald! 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 Szanowni Państwo, nasz apel pamięci w 28 miesięcznicę tragedii smoleńskiej rozpoczniemy jak zawsze od naszego hymnu, hymnu narodowego. Polska nie zginęła.

Chłopak Bonaparte Zbyt się Marsz, marsz Dąbrowski Z ziemi włoskiej Do Polski Za twoim Przewodem Złączym się Z narodem Marsz, marsz Dąbrowski Z ziemi włoskiej Do Polski Za twoim złączy się z pana prezesa premiera Jarosława Kaczyńskiego Szanowni Państwo. Po pierwsze dziękuję dziękuję jak co miesiąc dziękuję za to że Dziękuję za to, że Wyrzućcie ten złom i niech człowiek normalnie... Ale zwycięża wtedy, gdy są tacy, którzy potrafią o nią zabiegać. Wy jesteście właśnie tymi, którzy o nią zabiegają, którzy o jej wartości pamiętają, którzy pamiętają o tym, że nie da się zbudować dobrego życia społecznego, dobrej narodowej wspólnoty bez prawdy, że ona jest fundamentem naszej wolności, że jest fundamentem demokracji, że jest fundamentem Rzeczypospolitej że ten, kto chce prawdę odrzucić, odrzuca wszystkie te wartości, wszystkie te instytucje. Odrzuca to wszystko, co wiąże się ze statusem obywatela. Obywatela niepoddanego. My Nie chcemy być obywatelami Rzeczypospolitej. I dlatego... Chciałem powiedzieć także tu, w tym miejscu, że próżne są nadzieje tych, którzy sądzą, że przyjdzie dzień zapomnienia. Lokator tego pałacu, przed którym stoimy, powiedział dwa lata temu: Emocje opadną. Nie, Szanowni Państwo, nie o emocje tutaj chodzi. Chodzi tutaj o fundamentalne wartości czy właśnie jesteśmy obywatelami, czy mamy godności, godności narodowej, godności obywatelskiej, godności ludzkiej. I my nie od tego, jak zmienia się sytuacja polityczna, gospodarcza, czy nam grożą, co musimy podejmować, żeby się im przeciwstawiać, o tych fundamentach nie zapominamy. I nie zapomniemy. <klucz> I pewni, że niezależnie od tego, że historia toczy się czasem w sposób zawiły, niespodziewany, że jak to się mówi, Pan Bóg pisze prosto po liniach krzywych. Ten dzień, który będzie naszym dniem, dniem prawdy, przyjdzie. Na pewno. I wtedy każdy z Was, Szanowni Państwo, będzie mógł powiedzieć tak w tym wymiarze indywidualnym: To jest mój dzień. Ja nie zapomniałem. Ja oprawdę zabiegałem. Ja oprawdę walczyłem i ja zwyciężyłem. Dla siebie, ale przede wszystkim dla innych, dla rodziny, dla lokalnej społeczności, dla narodu. Przyjdzie dzień tego zwycięstwa. Bądźmy pewni. I kiedy patrzę tutaj na was, patrzę na ten tłum, jestem właśnie tego pewien. I ta pewność Mam nadzieję, że będzie podtrzymana także za miesiąc, za pół roku, za rok. Jeśli będzie trzeba, z całą pewnością zwyciężymy. I ta wiara, ta nadzieja, ta pewność zwycięstwa, towarzyszy.